Lepsze we Wrocławiu.
Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. W pierwszym po nowym roku, także oczywiście życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Co prawda mamy już dzisiaj 20 stycznia, czyli spora część tego nowego roku tak naprawdę już za nami, bardzo szybko to zleciało. No i mamy dzisiaj niedzielę, tak jak mówiłam, 20 stycznia. Wychodzimy za chwilę z Pawłem na śniadanie, kawkę z okazji moich imienin, które były w poniedziałek, ale dostałam właśnie od Pawła wtedy kwiaty, no i takie zaproszenie, żebyśmy sobie gdzieś poszli. No i wybrałam właśnie niedzielę, także dzisiaj jest ten dzień, kiedy wychodzimy. Idziemy do takiej kawiarni, do której już dawno, naprawdę długo mieliśmy iść i mieliśmy kilka podejść. Pierwsze to było w grudniu podczas vlogmasów i był to jeden z tych prezentów w kalendarzu. Później właśnie po nowym roku już też mieliśmy iść w jakiś dzień, ale nam to nie wyszło, także liczę na to, że w końcu dzisiaj tam dotrzemy razem z Wami właśnie w pierwszym vlogu w nowym roku. Dlaczego tak długo nie było vloga? Sama nie wiem. Jakoś to tak po prostu szybko wszystko zleciało. Miałam też kilka razy taką myśl, że dobra, dzisiaj zaczynam i nagrywam pierwszego vloga, ale na przykład jednego dnia, kiedy właśnie chciałam nagrywać, to zrobiłam sobie coś w szyję, w sensie obudziłam się i nie mogłam ruszyć głową. Nie wiem, czy tam mnie przewiało, czy po prostu jakoś źle spałam. No i przez chyba 3 dni miałam problem z tą szyją i po prostu stwierdziłam, że nie ma sensu. Wcześniej jeszcze coś tam też było, także no po prostu los tak chciał, żeby nagrać to w dobrym momencie. Dlatego dzisiaj nagrywamy pierwszego vloga. No i nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Aha, no i jeszcze zapomniałam Wam dopowiedzieć, że od razu po śniadaniu idziemy na trening, na siłownię, do Pawła do pracy, bo to jest właśnie niedaleko. Także nie będziemy wracać tutaj do domu i nie będziemy szli na naszą standardową siłownię, czyli na Fitness Academy, tylko po prostu pójdziemy sobie tam do niego w pobliżu. Przepyszne. Naprawdę, te kluski, które jadłam, przepyszne. Wyszliśmy właśnie z tej kawiarenki, no i ogólnie jedzenie było przepyszne. Ja wzięłam sobie kluski leniwe na słodko i one były z takim kremem, sosikiem śmietankowo-kokosowym. Do tego właśnie były te kluski i owoce i było serio przepyszne. Paweł wziął croque madame. Jakie masz...
Jaka jest twoja opinia?
Bardzo dobre, najlepsze we Wrocławiu.
Bo we Wrocławiu nie jadłeś wcześniej żadnego Croque Madame, tylko w Warszawie.
Tak, nie jadłem nigdy we Wrocławiu żadnego Croque Madame, dlatego najlepsze.
Ej, no serio, masz poważną dać opinię, a nie takie...
Mówię poważną opinię, było najlepsze, jakie jadłem.
Ze wszystkich Croque Madame?
Tak.
Lepsze niż być może?
Tak, bo być może nie jadłem Croque Madame.
Jak nie?
No nie.
A co jadłeś?
Fake Croque Madame.
Nie.
Tak, no tak.
A w tym, co było to patio?
Tam jadłem.
I to było lepsze niż tam? On kłamie, on kłamie, on jadł Croque Madame i wymyśla.
Co ty gadasz?
No jadłeś przecież w patio. W Warszawie.
No wtedy tak.
No i co, to pytam, które lepsze?
No nie wiem. To chyba było lepsze.
Dobrze, no generalnie podsumowując, po prostu mega dobre. Kawa też fajna. Sam sobie wystrój i cała kawiarnia też ładna, taka trochę surowa, ale ja właśnie lubię taki klimat, więc mi się podobało. Jak macie okazję pójść i coś spróbować, to polecam. Jeszcze w ogóle my tutaj jesteśmy, to jest na ulicy, to jest na jakiej? Białowieskiej?
Tak.
A ta kawiarnia jest na ulicy Białowieskiej we Wrocławiu. I jeszcze widziałam, że otworzyła się jakaś piekarnia, bo to jest kawiarnia, a to drugie to jest taka typowa piekarnia. I myślałam, że to jest też tutaj w tym, to jest takie osiedle. I myślałam, że ona też tutaj jest. I chciałam jeszcze iść tam też zerknąć. Aczkolwiek pomyliły mi się ulice i my jesteśmy na Białowieskiej, a tamta piekarnia jest na Braniborskiej. Bardzo mi się mylą te dwie ulice. I jak tutaj jechaliśmy, to też prawie wpisałam złą ulicę w co? W jak dojadę, więc śmiesznie. No, także teraz, tak jak wam mówiłam wcześniej, jedziemy na trening. Cieszysz się?
Bardzo się cieszę.
Ale ładna pogoda. Jesteśmy już na siłowni, także moi drodzy, szybka transformacja z takiego stroju. Jestem gotowa.
Nienawidzę robić bułgarów, koszmar. Także moi drodzy, trening skończony. Tak jak widzieliście, robiłam oczywiście trening dołu. Zrobiłam martwy ciąg, hip thrusty jednonóż, linkę na dwa sposoby, czyli i do tyłu, i do boku. I na koniec zrobiłam sobie bułgary, których, tak jak Wam mówiłam, nie cierpię. Naprawdę to jest moje najmniej lubiane przeze mnie ćwiczenie, jeśli chodzi o dół. No i teraz wracamy do domu, będziemy pewnie robić jakiś obiad. Mamy zaplanowane naprawdę przepyszne danie, także can't wait. Jesteśmy już w domu, więc tak jak mówiłam, bierzemy się za robienie obiadu. Potrzebujemy do niego mięso mielone. My akurat mamy takie z kurczaka, ale może być też jakieś tam wieprzowe, czy takie zwykłe mielone, wiecie, o co chodzi. Serek śmietankowy, pomidory, my mamy akurat taką pulpę z pomidorów w puszce, cebulka, no i makaron.
Winiary sycący makaron z serem. Makaronik, musisz wybrać szybko.
W domu, a dzisiaj jesteśmy niestety w szpitalu. I zaraz poznacie Wiktora, 16-letni, bardzo fajny, uśmiechnięty chłopak, który niestety no jest chory, trzeba mu pomóc.
No, na NBA leci, jest nieźle. No. Jest z naszami, jak powiem. Wyszło, że wczoraj tam wieczorem skończyłem.
Odkąd zjedliśmy obiad, to w sumie już za dużo tutaj dla Was nie nagrywałam, bo tak naprawdę potem już przez cały czas najpierw robiłam z dziewczynami ze studiów projekt, który poszedł nam tragicznie, ale w końcu go skończyłyśmy, ale mega długo się z nim męczyłyśmy, bo robiłyśmy go w takim programie księgowym, ale nie w takim, który ja znam bardziej, w którym na co dzień pracuję, tylko w takim innym. I on jest dla mnie o wiele mniej intuicyjny i nie mogłyśmy sobie tam poradzić, ale mamy to za sobą, jest skończone. Przynajmniej księgowanie, jeszcze trzeba dokończyć inne rzeczy. A później jeszcze coś tam porobiłam chwilę do pracy. No i teraz już skończyłam, zmyłam właśnie makijaż i pójdę sobie jeszcze poczytać książkę, bo to jest właśnie jedno z moich postanowień noworocznych, czyli czytanie większej ilości książek i jedną już w tym roku w sumie skończyłam, przeczytałam właśnie wczoraj i dzisiaj zaczynam nową, zaraz Wam pokażę jaką. I też przed chwilą jeszcze zrobiłam sobie journal wieczorny, bo od nowego roku kolejne moje postanowienie to właśnie robienie journalingu, journala, nie wiem jak w sumie się na to mówi. Wiecie, o co chodzi. Zawsze byłam tak sceptycznie trochę do tego nastawiona i nie do końca widziałam może sens w tym, ale właśnie stwierdziłam od tego roku, że spróbuję, że sobie kupię ten zeszycik. Co prawda można to też robić pewnie w laptopie czy tam gdzieś na tablecie i nie kupować specjalnie, ale ja stwierdziłam, że Taka forma papierowa mnie bardziej zmotywuje, jak będzie, wiecie, leżał jakiś taki zeszyt i jak już go kupię. Więc zamówiłam i faktycznie od kiedy przyszedł, to cały czas robię. W moim journalu jest tak, że jest poranny i wieczorna wersja, w sensie codziennie jakby macie dwie sekcje, czyli właśnie rano i wieczorem. No i przed chwilą sobie właśnie zrobiłam tą wieczorną i na razie jestem zadowolona. Na razie udaje mi się być w tym regularną i całkiem to jest fajne, jak właśnie macie taki problem, wydaje mi się, z overthinkingiem, a ja mam z tym trochę problem, więc zobaczymy na dłuższą metę, ale na razie jestem regularna i jestem całkiem zadowolona. I to jest właśnie jedno z moich kolejnych postanowień noworocznych. Paweł też sobie zamówił i robimy razem, w sensie on trochę jest mniej regularny, bo na przykład dzisiaj w ogóle nie zrobił, oczywiście udaje, że jest inaczej, ale nie zrobił dzisiaj, ale też sobie kupił i staramy się robić razem, także za jakiś czas zdamy Wam relację, a szczególnie ja Wam zdam relację, co o tym sądzę. A więc zaczynam teraz tą książkę, Moja wina. Na początku wyświetlało mi się mnóstwo TikToków, jakichś editów związanych właśnie z tą książką i z tym filmem. No i początkowo obejrzałam właśnie film, pierwszą i drugą część. No i przez to, że nie ma trzeciej części jeszcze filmu, to postanowiłam, że zamawiam od razu wszystkie trzy części książek. No i stwierdziłam właśnie, że chcę przeczytać, także dzisiaj zaczynam pierwszą część tej trylogii. Robię nam właśnie poranną kawę do śniadania i zobaczcie, udało nam się ostatnio w Biedronce kupić takie mleko proteinowe, więc myślę, że całkiem spoko opcja. No i tak naprawdę można powiedzieć, że dzięki temu mamy taką białkową, proteinową kawkę. U nas oczywiście, jeśli chodzi o śniadanie, to niezmiennie królują te twarogowe placuszki z jabłkiem, także dzisiaj też są właśnie na śniadanie i do tego kawusia. Ogólnie ostatnio zrobiliśmy właśnie całkiem spore zakupy, jeśli chodzi o książki na nowy rok, wraz właśnie z tym postanowieniem, o którym Wam mówiłam wczoraj. No i ja zamówiłam sobie, tak jak już wspominałam, całą tą trylogię. Tutaj mam drugą część i tą trzecią. Pierwszą mam na stoliku w sypialni, więc już tutaj nie przynosiłam. Poza tym zamówiłam sobie 101 lekcji, które zmienią Twój sposób myślenia. Widziałam ją często gdzieś tam w internecie i stwierdziłam, że przeczytam sobie, że sprawdzę. No i tak samo Atomowe nawyki, też chyba taki klasyk, każdy z Was pewnie kojarzy. A tutaj są Pawła książki, on sobie zamówił jakieś takie właśnie bardziej rozwojowe. Coś takiego, taką i jeszcze taką. Na tych jego się zbytnio nie znam, ale może jesteście ciekawi, także Wam pokazuję. To już jest jego druga książka właśnie Davida Gogginsa, tam ma też jedną, tą Nic mnie nie złamie. O właśnie, a ja ostatnio czytałam tom Z tej strony sam. To była książka, którą skończyłam 2 dni temu, o której Wam mówiłam. Bardzo smutna, ale ostatecznie mi się podobała. Więc jeżeli się zastanawiacie, to też polecam. No i to tyle, jeśli chodzi o nasze zamówienie książkowe. Lecimy, moi drodzy, do sklepu na szybką akcję zwaną zakupy na obiad. I na jutro jeszcze oczywiście. Czy ja się troszkę obawiam wychodzić sama z domu, bo przez pewien czas mieliśmy szczury na klatce, ponieważ była dziura w drzwiach? Być może. Czy to jest historia na dziś? Absolutnie nie. Okej, może lekko przesadziłam, nie szczury, tylko jednego szczurka, ale nic to dla mnie tak szczerze nie zmienia i tak się boję. W sensie już mniej, ale dalej się obawiam. Ogarnęłam się na szybko, powiedzmy. Ogarnęłam też mieszkanie, posprzątałam, wymieniłam poduszki, bo mieliśmy jeszcze te świąteczne. Teraz już zamieniłam na te zwykłe, klasyczne, takie, co mieliśmy wcześniej, bo generalnie na początku weekendu, jakoś w piątek, sobotę, rozebraliśmy też choinkę, także koniec świątecznych ozdób. I za momencik przychodzi do mnie koleżanka ze studiów, bo będziemy robić coś właśnie na projekt na uczelnię. Także tak się właśnie zapowiada moje popołudnie. Jestem już, moi drodzy, sama. Udało nam się zrobić z Dominiką to, co miałyśmy zrobić. Teraz przed chwilką sobie nałożyłam jedzonko, taką zapiekankę makaronową. Usiadłam, włączyłam YouTube'a, coś sobie obejrzę i zjem.
Cześć widzowie, dawno nie widzieliśmy się na kanale Weronikarnia. Też na ten moment czekałem jak coś.
Otwieraj. Czuję się, jakbyś znowu otwierał kalendarz adwentowy w tym samym miejscu.
Tak. Co dzisiaj będzie? Dzień 25. A mamy oto
Młynek do kawy.
instrukcję.
I młynek DeLonghi.
Ekstra. Ciekawe, mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawdzał. Ale się palcuje. Tam z boku widzę. Paweł poszedł już na zajęcia, ja mam jeszcze jakąś godzinkę, więc stwierdziłam, że zrobię sobie kawkę i wypróbujemy nowy nabytek. Właśnie wyobraźcie sobie, że nie wiem, jak ja to wyliczyłam, ale był czas, że mieliśmy bardzo duży zapas kawy takiej już zmielonej, bo do naszego ekspresu używamy już takiej zmielonej. No i mieliśmy naprawdę duży zapas, bo kupiliśmy jakieś dwie kawy, potem dostałam jakąś kawę, później kupiłam taką kawę dyniową i naprawdę było mnóstwo kawy w szafce. I przez to też długo nie zamawialiśmy tego młynka. W grudniu tak jakby dostaliśmy ten młynek od naszych rodziców na święta, ale w takiej formie, że po prostu dostaliśmy pieniążki i mieliśmy sobie go zamówić. No i chwilkę czekałam, dlatego że przed świętami był za 230, a po świętach, jak patrzyłam, teraz już chciałam zamawiać, to był za 250. No i stwierdziłam, że może chwilę poczekam, może jakimś cudem jeszcze zejdzie ta cena, ale potem mówię, nie no, chyba nie zejdzie, bo wiecie, w styczniu wszystko idzie w górę, więc może lepiej zamawiać. Ale udało mi się dosłownie w niedzielę znaleźć młynek za 233, czyli za tą pierwotną jakby cenę, na Empiku z Morele, coś takiego. No i zamówiłam i wyobraźcie sobie, że dzisiaj przyszedł młynek, a dosłownie wczoraj, jak była u mnie Dominika, zrobiłam jej ostatnią kawę, jakby z kawy, którą mieliśmy, że już nie mamy żadnej kawy mielonej. Jedyne co mamy, i to właśnie teraz będę używała, to kawa w ziarnach Costy, którą dostałam od Roxany na urodziny, czyli w sierpniu, a mamy styczeń. Ale no wcześniej nie miałam jak jej użyć, bo po prostu nie miałam młynka. Także idealnie na dzisiejszą okazję, na przetestowanie nowego nabytku, użyjemy sobie właśnie tych ziaren od Costy. Dobra, wszystkie takie części wyciągane sobie obmyłam. Generalnie młynek działa tak, że wsypujemy kawę tutaj do góry, w taką w ziarenkach i tutaj na dole mamy taki pojemniczek, w którym ląduje chyba już taka zmielona kawa. No i to, co jest też fajne i dlaczego zdecydowałam się właśnie na taki trochę droższy młynek i bardziej jakościowy, to to, że po pierwsze możecie sobie regulować jakby grubość zmielenia, a to do tego naszego ekspresu to ma duże znaczenie, bo wcześniej też kupiliśmy młynek taki tańszy i ten ekspres nie chciał tej kawy przepuścić, także to było dla mnie takim jednym z ważniejszych wyznaczników, jaki teraz kupić, czyli żeby miał tą grubość mielenia do jak najmniejszego stopnia. No i druga sprawa to, że możecie sobie tutaj wybrać, ile chcecie filiżanek kawy. Co prawda to działa tak mniej więcej, więc podejrzewam, że zależy od tego, jaką pijecie mocną kawę i tak dalej. No ale możecie sobie właśnie ustawić na ilość, że będzie większa ilość kawy zmielonej i mniej będzie kawy zmielonej, także próbujemy.
No i mam kawusię. Żaden wzorek oczywiście mi na górze nie wyszedł, bo mleko mi się jakoś tak średnio spieniło. Ale to, co jest najważniejsze, to że ekspres przepuścił tą kawę, także jest sukces i zostawiamy młynek, no bo mieli fajnie kawę. W sensie po prostu współgra z ekspresem, dlatego też chciałam właśnie, żeby był z tej samej firmy. No i obydwie rzeczy, czyli i ekspres, i ten młynek jest z DeLonghi, także pyszna kawusia. Biegnę na tramwaj. Oczywiście wyścig z czasem, bo się zagapiłam. I teraz nie wiem, czy jakimś cudem uda mi się ledwo zdążyć, czy niestety nie. Ale chyba dałam radę. Hello kochani, mamy kolejny dzień. Tak jak widzieliście, przed chwilką sobie zjedliśmy pyszne śniadanko, do tego wypiliśmy kawkę. No ja się przed chwilką ogarnęłam, co prawda moja buzia aktualnie nie jest w jakimś najlepszym stanie, ale czekam właśnie na zamówienie z kosmetykami, bo zainwestowałam w koreańskie kosmetyki, także zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak już przyjdą. Teraz ta koreańska pielęgnacja jest dosyć popularna na TikToku i tak dalej. Trochę się tego naoglądałam i postanowiłam właśnie zainwestować, także wyczekuję paczki, bo już idzie do mnie za 2 tygodnie. Przed chwilką się właśnie ogarnęłam i za chwilę lecę do biura na chwilę, tak na półtora godzinki i później prosto z biura jadę na uczelnię na jedne zajęcia, więc zbieramy się i lecę na tramwaj. Tutaj już, moi drodzy, będę kończyć tego vloga. Po powrocie do domu zjadłam obiad i później zajęłam się pracą i rzeczami na studia, więc w ten sposób już upłynęło całe moje popołudnie. No i za chwilkę tak naprawdę lecę spać, bo jutro znowu jadę do biura. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Taka trochę inna wersja, bardziej weekly vlog, ale też nie do końca, no bo to nie był cały tydzień, tylko kilka dni. Także dajcie koniecznie znać. No i to tyle, pa pa!